Oliver Bowden, Assassin's Creed. Tajemna krucjata. Przekład Michał Strąkow. Wydawnictwo Insignis Media. Fragment pierwszy. Czyta Marcin Perchuć. Prolog. Majestatyczny statek skrzypiał i pojękiwał. Jego żagle prężyły się wypełniane wiatrem. Oddalony od lądu o całe dnie żeglugi przedzierał się przez ocean w kierunku wielkiego miasta na zachodzie, niosąc swój drogocenny ładunek. Mężczyznę, o którym załoga wiedziała tylko tyle, że jest mistrzem. Towarzyszył im teraz, stojąc samotnie na pokładzie dziobowym. Opuścił kaptur swej szaty, wystawiając się na smagnięcia mokrej bryzy i zlizując jej krople z ust, zwrócony twarzą do wiatru. Robił to każdego dnia. Wynurzał się ze swojej kajuty, przemierzał pokład i wybierał miejsce, z którego następnie przyglądał się morzu, a potem wracał do siebie. Czasem stawał na dziobie, czasem na rufie. Zawsze jednak wpatrywał się w pokryte białymi falami morze. Członkowie załogi obserwowali go codziennie. Pracowali na pokładzie i przy takielunku, pokrzykując do siebie wzajemnie. Każdy z nich miał robotę do wykonania, ale przez cały czas rzucali ukradkowe spojrzenia na samotną, zamyśloną postać. I zachodzili w głowę, co to za człowiek? Cóż za człowiek znalazł się pośród nich? Dyskretnie badali go wzrokiem także teraz, gdy odsunął się od otaczającego pokład relingu i naciągnął kaptur. Przystanął tam jeszcze na chwilę z pochyloną głową i swobodnie opuszczonymi ramionami, a załoga wciąż mu się przyglądała. Kilku mężczyzn pobladło, gdy mijał ich na pokładzie zamaszystym krokiem, zmierzając do swojej kajuty. A kiedy drzwi już się za nim zamknęły, wszyscy uświadomili sobie, że do tej pory wstrzymywali oddech. W kajucie asasyn usiadł przy stole. Nalał kubek wina, po czym sięgnął po księgę i przyciągnął ją ku sobie. Potem zaś ją otworzył i zaczął czytać. Rozdział pierwszy. dziewiętnastego czerwca tysiąc dwieście pięćdziesiątego siódmego roku. Maffeo i ja nadal jesteśmy w Masjafie i zostaniemy tu jeszcze przez jakiś czas. Przynajmniej dopóki jedna lub dwie, jakby to powiedzieć, niepewne sprawy nie zostaną wyjaśnione. Do tego czasu pozostaniemy na rozkazach mistrza Altaira ibn La Ahada.
Taka rezygnacja z podążania własnymi ścieżkami jest irytująca, zwłaszcza gdy trzeba się podporządkować przywódcy zakonu, który w podeszłym wieku posługuje się niejasnościami z taką samą bezwzględną precyzją, z jaką niegdyś władał mieczem i ostrzem. Ja jednak zostałem przynajmniej wtajemniczony w jego historię. Natomiast Maffeo, który nie miał tego szczęścia, robi się coraz bardziej niecierpliwy. To zresztą zrozumiałe, ma już dość Masjafu. Nie lubi przedzierania się przez strome zbocza, jakie dzielą fortecę asasynów od położonej w dole wioski, a górska okolica niezbyt go pociąga. Jak mówi, należy do rodu Polo i po sześciu miesiącach spędzonych w tym miejscu zamiłowanie do podróży odzywa się w nim niczym wołanie przyzywającej go ponętnej kobiety. Jest przekonujące, kuszące i nie dające się ignorować. Nie może się doczekać, by złapać wiatr w żagle i wyruszyć ku nowym lądom, odwracając się do Masjafu plecami. Szczerze mówiąc, przez jego zniecierpliwienie tylko niepotrzebnie się denerwuje. Altair jest o krok od wyjawienia nam wszystkiego. Czuję to. Dlatego dzisiaj oznajmiłem. Maffeo, opowiem ci pewną historię. Maniery tego człowieka. Czy my naprawdę jesteśmy spokrewnieni? Zaczynam w to wątpić. Zamiast przyjąć moją zapowiedź z entuzjazmem, na jaki wyraźnie zasługiwała, usłyszałem westchnienie. Mógłbym przysiąc, że tak było, choć może rzeczywiście po prostu zabrakło mu tchu w słonecznym skwarze, a następnie dość poirytowanym tonem zażądał. Zanim to zrobisz, Niccolo, może byś mi powiedział, o czym jest ta historia. Też mi coś. Tak czy inaczej. To bardzo dobre pytanie, bracie, odpowiedziałem i zastanowiłem się nad tym w czasie naszej spinaczki po majestatycznym zboczu. Ponad nami na wzniesieniu majaczyła ponuro cytadela, sprawiając wrażenie wyciosanej w wapiennej skale. Uznałem, że do opowiedzenia mojej opowieści potrzebuję idealnej scenerii, a nie istniała lepsza od fortecy Masjaf. Imponujący zamek o licznych wieżach, otoczony przez połyskujące rzeki, górujący nad znajdującą się poniżej tętniącą życiem wioską, ulokowany w najwyższym punkcie doliny Orontesu. Oaza spokoju. Raj. Powiedziałbym, że to opowieść o wiedzy. Zadecydowałem w końcu. Jak wiesz, asasin oznacza po arabsku strażnika. Asasyni są strażnikami tajemnic, a strzeżone przez nich tajemnice dotyczą wiedzy. Zatem tak... Z pewnością zabrzmiałem jak ktoś nadzwyczaj z siebie zadowolony. Będzie to opowieść o wiedzy.
W takim razie obawiam się, że jestem umówiony. Doprawdy? Bez dwóch zdań z przyjemnością oderwałbym się od moich studiów, Niccolo, ale nie mam ochoty na ich mimowolne poszerzanie. Uśmiechnąłem się szeroko. Historie, które opowiedział mi mistrz, na pewno chciałbyś usłyszeć. To zależy, w twoich ustach nie brzmią szczególnie porywająco. Sam mówiłeś, że gdy idzie o twoje opowieści, najbardziej lubię w nich to, co krwawe. Tak. Maffeo uśmiechnął się półgębkiem. No cóż, masz rację, tak właśnie jest. Tego również ci nie zabraknie. Koniec końców są to opowieści o wielkim Altairze ibn La Ahadzie. To historia jego życia, bracie. Uwierz mi, nie pomija ona żadnych wydarzeń, a podczas wielu z nich dochodziło do rozlewu krwi, o czym się z radością przekonasz. W tym czasie dotarliśmy do Barbakanu w zewnętrznej części fortecy. Przeszliśmy pod cieniami bramy, minęliśmy posterunek straży i ponownie zaczęliśmy wspinaczkę, zmierzając do wewnętrznego zamku. Przed nami znajdowała się wieża, w której kwaterował Altair. Odwiedzałem go tam przez wiele tygodni i spędziłem niezliczone godziny słuchając, urzeczony, podczas gdy on siedział ze splecionymi dłońmi, z łokciami opartymi na poręczach wysokiego krzesła i snuł swe opowieści, a jego oczy były ledwo widoczne pod kapturem. Ja zaś miałem coraz silniejsze poczucie, że nie opowiada mi tych historii bez przyczyny, że z jakiegoś niepojętego jeszcze dla mnie powodu zostałem wybrany, by ich wysłuchać. Kiedy Altair nie był zajęty opowieściami, pogrążał się w księgach i we wspomnieniach. Czasem długimi godzinami spoglądał przez okienko swej baszty. Pomyślałem, że teraz także tam będzie. Kciukiem przesunąłem do tyłu mój kaptur i ocieniłem oczy, by móc spojrzeć w górę, na wieżę. Nie dostrzegłem jednak niczego poza wyblakłymi od słońca kamieniami. Czy on nas teraz przyjmie? Przerwał moje rozmyślania Maffeo. Nie, nie dziś. Odparłem i wskazałem na basztę na prawo od nas. To tam się wybieramy. Maffeo skrzywił się. Wieża obronna była jedną z najwyższych w całym zamku, a na jej szczyt wiódł przyprawiający o zawrót głowy ciąg drabin, z których większość wyglądała tak, jakby potrzebowała gruntownej naprawy. Uparłem się jednak i zatknąwszy koniec mojej tuniki za pas, poprowadziłem Maffea na pierwsze piętro, potem na kolejne, aż wreszcie dotarliśmy na samą górę. Stamtąd rozejrzeliśmy się po okolicy. Mile skalistego terenu. Rzeki przypominające naczynia krwionośne, wysepki ludzkich osad. Następnie spojrzeliśmy na Masjaf, na fortecę, na plac i zabudowania wioski położonej poniżej, na drewnianą palisadę stanowiącą zewnętrzną linię fortyfikacji oraz na stajnię.
Jaka to wysokość? Zapytał Maffeo, nie mogąc zapanować nad drżeniem głosu. Niewątpliwie odczuwał silne porywy wiatru, a ziemia z tej perspektywy wydawała się bardzo, bardzo odległa. Ponad trzydzieści sążni, odpowiedziałem. Wystarczająco wysoko, by asasyni znaleźli się poza zasięgiem wrogich łuczników na dole oraz by sami wciąż mogli zasypywać ich strzałami i innymi pociskami. Pokazałem mu otaczające nas z każdej strony otwory. Dzięki tym hurdycjom mogli zrzucać na wroga kamienie albo olej. Wystarczyło użyć tego. Drewniane platformy wystawały poza zewnętrzną linię muru. Podeszliśmy do jednej z nich i trzymając się wsporników po obu stronach, pochyliliśmy się, by przez otwór w platformie spojrzeć w dół. Dokładnie pod nami mur baszty dochodził do samej krawędzi klifu. Poniżej zaś lśniła rzeka. Krew odpłynęła z twarzy Maffea. Cofnął się o krok ku bezpiecznej podłodze baszty. Zaśmiałem się i zrobiłem to samo. Prawdę powiedziawszy, uczyniłem to tym chętniej, że sam czułem lekki zawrót głowy i mdłości. Właściwie po co nas tu sprowadziłeś? Spytał Maffeo. Bo to tutaj zaczyna się moja opowieść, odrzekłem. I to na wiele sposobów. To właśnie stąd straże dostrzegły wojska najeźdźców. Wojska najeźdźców? Tak. Armię Saladyna. Przybył tu, aby oblegać Masjaf i pokonać asasynów. Było to osiemdziesiąt lat temu, w pogodny sierpniowy dzień. Zupełnie taki